I w tym czasie weszli już Niemcy do Kobylnicy. Pierwsze oddziały, które tutaj zobaczyliśmy, to, to byli bardzo przyjaźni żołnierze, którzy nas zagadywali i my wtedy pędziłyśmy do domu i wołałyśmy: mamo, co znaczy hajstu, co znaczy, no niektóre tam słowa niemieckie. No i szczęśliwi byliśmy, że zaczynamy to rozumieć. Ale po pewnym czasie właśnie tutaj w tym mieszkaniu zamieszkał jakiś oficer niemiecki ze swoim ordynansem. Ten, ten Niemiec absolutnie się z, z nami nie kontaktował, tylko w otwartym oknie nieraz stawał i puszczał y, głośną muzykę vor der Kaserne, vor dem großen Tor. My oczywiście się chętnie tej melodii uczyłyśmy, a jego ordynans wychodził na schody i czyścił jego wysokie buty. Urzekały nas te wielkie, te piękne, błyszczące buty, no i bardzo miły ordynans, który też nas zagadywał, a my byłyśmy trzy dziewczynki przecież. No ja miałam dziewięć lat, siostra Milka miała już jedenaście, a Hala miała już trzynaście, więc tak troszeczkę w kierunku tego ordynansa sobie też spoglądałyśmy. No i było tak dosyć miło do pewnego czasu, kiedy później ten, ten oficer się od nas wyprowadził, ale jeszcze kościoły były otwarte i pewnej niedzieli zobaczyłam, kiedy ludzie wracali z kościoła tutaj ze Steli, z tej naszej kaplicy, w pewnym momencie mm, zrobił się jakiś popłoch, nie rozumiałam, co się dzieje. Ludzie rozpierzchli się jak, jak, jak po prostu jak jakieś ptaki, wśród których padł kamień. No i wtedy zobaczyłam, że pośród tych ludzi szaleje jakiś właśnie mężczyzna w uniformie, tym w mundurze, i zobaczyłam tylko te jego wielkie, wysokie, czarne buty z cholewami, kiedy kopały, kopały tych ludzi idących z kościoła i zrzucały czapki z głów: Mütze runter, Mütze runter, du polnische Schwein. I wtedy dopiero zrozumiałam, że niemiecka mowa to jest mowa obca, wroga, i z krzykiem wracałam do domu, krzycząc: mamo, mamo, Niemcy.
Dotąd Niemcy to byli żołnierze, którzy przechodzili, żołnierze, którzy ładnie śpiewali, którzy nawet na początku dawali nam cukierki. I od tej pory dopiero zaczął się prawdziwy okres okupacji, którą zaczęliśmy rozumieć jako dzieci, że to jest coś naprawdę wrogiego. Bo przecież moja mama, która wychowała się w czasie zaborów, absolutnie nie wyczuwało się żadnej wrogości do Niemców. Świetnie oboje z ojcem mówili po niemiecku i nawet dwie siostry mojej mamy wyszły za Niemców, więc pojęcie Niemcy nie było takie straszne. Straszne było tylko to, że zajęli naszą ziemię. Ale jako ludzie Niemcy nie stanowili jakiegoś wyraźnego zagrożenia. A w tym momencie dopiero zrozumieliśmy, że Niemcy to jest naprawdę i nawet ten naród jest wrogi, że to są wrogowie.